A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, no cóż, no cóż. A zaczynamy Howrse, wersję tutaj z testowego. Będziemy pokazywać pewne rzeczy, które niestety i niepokoją, i będą ciekawe. To będzie odcinek spoilerowy. Także zaczynamy. A mianowicie będzie tutaj kabuki do wygrania. To jest konik z japońskich koni, a co jest ciekawe, że będzie dawał złote jabłka, także bardzo cenne złote jabłuszka będą tutaj do zdobycia. A pod tym względem jest bardzo cenny ten kabuki, natomiast powiem szczerze, ja z tych japońskich jeszcze ani razu chyba nie, dostałem jedną nagrodę, a mam już je chyba pół roku, a ponad pół roku i jeden cerek dostałem. No cóż, powiem szczerze, troszeczkę mało, więc z tymi jabłkami też będzie podobnie, przypuszczam. Natomiast możecie mieć więcej szczęścia niż ja, więc pod tym względem <laughs> mam nadzieję, że będziecie mieli więcej szczęścia i że będzie wam się sprawowało ten boski. Natomiast jak go wygrać? A mianowicie od 14 maja 2020 <laughs> mają wchodzić takie gry, prawda? Nie wiem, czy pamiętacie, były takie na święta, były takie planszówki, prawda? Tam ja już mówiłem to wcześniej w odcinku spoilerowym, gdzie było tylko na fotografiach, prawda, przedstawione to. Natomiast teraz mamy wersję testową tej planszówki i zobaczymy mniej więcej, jak to, z czym się to je, prawda? I na co uwagę zwracać. No mamy to koło, prawda? Przy logowaniu 4 dziennie dostajemy dzięki przywiązaniu do gry. 4, jeśli logujesz się przez 5 dni pod rząd. O, czyli w ten sposób, że jeżeli logujemy się pod rząd przez 5 dni, to po prostu dostajemy 4 te kręcenia kołem, prawda? A zabierając konie na przejażdżki 2 razy dziennie, wygrywając zawody 2 razy dziennie, czyli w miarę tak uczciwie. No i oczywiście kupując za kupony. Nagroda, no fenomenalna, no <laughs> złoty czaprak, zestaw drugiego sortu chyba, z tego co wiem. I no takie wykończenia złote, złocenia, tak. A zdobądź 8 pucharów, aby wygrać najnowsze przedmioty, czyli zestaw zwycięstwa. Cóż to jest za zestaw zwycięstwa? To jest plus 8 do wszystkiego, jeżeli cały macie ten zestaw.
I on jest traktowany w wyposażeniu konia z kolor zwycięstwa. Korzystamy z premii, jakie zapewnia każdy z tych elementów, a także dodatkowa premia plus 8 do każdej umiejętności twojego konia. Aby móc użyć tego zestawu, twoje konie muszą mieć co najmniej 3 lata, a także muszą posiadać specjalizację. Tego przedmiotu nie można wymienić. No to szkoda. Oprócz tego, to jest trójka. Widzicie? Trójeczka jednak. No i tutaj mamy trójeczki, tutaj też mamy trójeczki. Bo na zdjęciach chyba było pokazane, że to ma być zestaw drugi chyba nawet. No nie, no jest jakiś ten bonus dodatkowy. Także pod tym względem jest fajnie, jak mamy cały ten zestaw zwycięstwa. Natomiast czy on jest taki fenomenalny, żeby się o niego bić, zabijać i tak dalej, no to sami określcie sobie z tego względu, że no, ja ostatnio nie puszczam na GPki, więc dla mnie on jest troszeczkę zbędny. Ale dla Was może być bardzo przydatny. W trakcie tego wydarzenia można znaleźć fragmenty boskiego konia Kabuki. W złotych runach jest też do osiągnięcia. No tak, zdobędziemy także trofea, podkowy, prawda, za 1, 3 i 5 oraz 8 pucharów. A zbierz co najmniej dwie złote podkowy, aby wziąć udział w loterii, która odbędzie się pod koniec konkursu. Możesz w niej zdobyć boskiego konia Kabuki. No to zagrajmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda. Cóż to mamy kreskówkę. O, zdobędźmy sobie to. O, no, o. Pyk. O, patrzcie, nie chce mi się. Dobra, jest. <laughs> A no i od razu co? Możemy tu zdobyć przyjaciela króliczka. No, klikam start, no. <laughs> No i mamy tutaj taką krótką, a prawda, demonstracyjną właśnie naszą. I 3. O, no widzicie, tutaj mamy tego typu pola, że to pole daje minus 1, to pole daje plus 2 i tutaj mieliśmy zademonstrowane, jak to działa. No jeszcze raz zakręcimy kołem. Ile mamy? 15. No i teraz możemy wybrać sobie, co chcemy, tak? No to my chcemy, a dawaj tego, a nie, weźmiemy owiec, dobra. No to i tak wszystko jest w tych samych pieniążkach mniej więcej, no ale przynajmniej tyle, że mamy jakiś wybór.
A nie, że wybierają za nas. No jak widzicie, tutaj coś mamy ala przeszkody i co? Możemy wybrać. Aha, możemy wybrać, do którego miejsca chcemy iść, prawda? No to wybieram sobie tutaj. No i nie wiem. Dobra, przeszło. O, a czekamy, tak? Musimy zaczekać. To są takie zapory, które nas zatrzymują, tak? Czy co? Tak. Jakieś zapory. No chociaż tyle, że wiemy. I dostajemy, tak, 4 fragmenty. Jesteśmy bardzo, bardzo. A i coś, jakieś coś darmowe tutaj. Aha, darmowo możemy coś wybrać. A, Jokera. Przesuń pionek w dowolne miejsce. Mamy do dyspozycji 3 pola, więc my sobie tego Jokera będziemy robić i od razu na królika wrzucamy, tak? No i mamy wygranego królika. Hiulik. No, dobra. Przejażdżki konne, zwycięstwa, no to już wiecie, jak tutaj zdobywać. Mamy to pokazane mniej więcej. No to idziemy teraz na western, tak? Będzie nam trochę tutaj trzeba tego. Ale mamy Jokera i Jokera już mamy za 45 kuponów, więc tanio nie będzie, tanio nie będzie. A cóż tu mamy ciekawego? Aha, tu możemy zobaczyć, co mamy zrobionego. Aha, zalogowania mamy też tutaj rzeczy pokazane. No to tak, no bardzo dobrze. Tutaj mamy za przejażdżki i za zwycięstwa, prawda, tak żebyśmy nie zapomnieli o tych rzeczach. No to kręcimy kołem dalej. <laughs> No i znowu mamy fragmenty. O, jakże się cieszę. A ja będę polował na tej całej planszy właśnie na te prezenty wszelkiego rodzaju. A jak mi się oczywiście uda, bo to wiecie, różnie może być. O, jest i od razu przerzuca. No ale te prezenty też dużo, dużo mi nie dają, nie? Ale no zawsze to za darmożkę, tak? Jak za darmożkę to i byk da mleka, nie? No jest znowu, tak. No i lecimy dalej, zobaczymy i jak daleko zalecimy. Przy tych punktach, które mamy. O, proszę, znowu mamy. No fenomenalne. A to tym razem sobie weźmiemy skórę. A co, a jak?
Jak się bawić, co się bawić. A to co to jest za prezent? To jest jakiegoś innego rodzaju prezent, jakiś srebrny. Tak, tak, srebrny, także przypuszczam, że bardziej wartościowy niż te maluchy. I znowu mamy, no to wezmę, a taką sobie weźmiemy tą uzdę. O, łajna mamy jeszcze pod dostatkiem i chyba my musimy czekać na tych zaporach, tak? Ale nie, musimy wejść. No. O, no srebrny to już jest coś lepszego, tak? No weźmy już ten zwój. O, ja co prawda zwojów za bardzo nie cenię. O, cofnęło mnie, cofnęło. Natomiast, o znowu, no i to są utraty w ogóle. Jest wreszcie 3. No i lećmy, cóż tam nowego będzie. I zapora, czekamy 10 minut. A co trzeba, żeby pominąć? Muszę utworzyć bonusowy kolor, nie chce mi się tego robić, więc w tym momencie na razie jesteśmy zatrzymani. A na 10 minut, cóż mogę powiedzieć, no gra planszówki zawsze mi się podobały, a często sobie robiłem też swoje planszówki, no to a co to, aha, nie ma innych tam rzeczy ten? A, możemy dać coś z czarnego rynku, nie? To dajmy ten zwój Plutona, albo <laughs> cóż ja mogę tu dać? Mam coś takiego? Strzałę. Nie? No to dajmy i wtedy nie będziemy musieli czekać, tak? No tak, jest wyjście z sytuacji. Możemy dać serek, nie? Dopiero co zdobyliśmy, no to możemy się podzielić, tak, nie? No i lecimy dalej. No i ostatnie kręcenie. No i teraz możemy wybrać sobie, którędy chcemy iść. To my chcemy iść tutaj, bo od razu zaliczymy, tak? Raz, dwa i raz, dwa i już mamy od razu zaliczoną sprawę. Czaprak zdobyty, no jesteśmy w fenomenalnej sprawie. No i teraz idziemy na safari i tutaj możemy żyrafę dostać. A zobaczmy, co tutaj w komedii możemy dostać. Muśnięcie Filotes. Tutaj możemy dostać promień Heliosa owo. Tu jakiegoś jednorożca, koń andaluzyjski, jednorożec. A co tutaj możemy? O, piąty żywioł możemy dostać.
A tutaj możemy dostać Księgę Potwora. No to już Księga Potwora lubię akurat, zwłaszcza. No i tutaj mamy Złote Runo, które też możemy dostać i moim zdaniem to Złote Runo i ta Księga Potwora są więcej warte niż ten zestaw zwycięstwa. Choćby dlatego warto by było po prostu wziąć udział w tej zabawie. Udało ci się. Razem ze społecznością mamy ten 2,5 tysiąca rzeczy i teraz 3 razy więcej fragmentów konia kabuki w złotych runach, także promocja pełną gębą. Zobaczmy, jakie w ogóle można tutaj dostać te nasze, powiedzmy, prezenty, o ile mi się otworzy wszystko. No tak, złote runo, tutaj zestaw zwycięstwa, prawda, ten koń andaluzyjski, jednorożec. No i tutaj mamy te rzeczy, które możemy dostać bezpośrednio z po prostu za ukończenie pucharów, prawda? A tutaj za prezenty. W prezentach mamy, złotych prezentach mamy klepsydrę Kronosa, promień Zeusa, woda młodości, różdżka płodności, róg obfitości, który nabiera znaczenia ostatnio, bo pojawiają się boskie w nich, no tak te słabsze co prawda, ale pojawiają się, więc może być to docenione. Czarna orchidea, łzy Afrodyty, jabłko vintage, no i jeszcze promień Heliosa, krew meduzy, zestaw bonusowy, no i o, 550 tysięcy kasy, punkty rankingowe 500, punkty dorastania, palcaty, a to już srebrne już są palcaty, fontanny Krezusa 10 tysięcy, lira, zwój Plutona 7 tysięcy i takie tam, o, zegar Kairosa, no jej, Pamiętajcie, to jest bardzo cenny <laughs> cerek. Od razu wam załatwia zawody chyba, z tego co pamiętam. A <laughs> dla blooperów, no to jest naprawdę cenna sprawa. Ale to jest tylko szczegół. No i tutaj takie paściowe, oczywiście cała gama tutaj fragmentów, tutaj tych do tego kabuki, przy czym ten kabuki, tak jak mówię, on jest bardzo interesujący, dosyć ładny. <laughs> Natomiast powiem szczerze, żeby szybko dawał jakieś cerki, to ja w to nie wierzę.
Z tego względu, że tak jak mówię, mam też słabszy tam chyba Banzai. No i z tego Banzaja dostaję tam bodajże promień Heliosa. I dostałem jeden od początku, jak go dostałem, więc za szybko bym raczej się nie spodziewał tego jabłka, zwłaszcza że jabłko jest o wiele bardziej wartościowym CR-kiem, a bardziej wartościowe CR-ki trudniej przychodzą z boskich. Więc no, pamiętajcie o tym, jak będziecie wydawać swoje kuponiachy i pamiętajcie o tym też, że no trzeba uważać, w co się inwestuje i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o laureata nagrodę, no to mamy tutaj GGUK, który mi to na Facebooku przesłał po prostu konika pociągowego, który miał PG 300, więc nikt o niższym PG mi tego jednorożca pociągowego nie przedstawił, dlatego ten Nyx trafił do GGUK. No i tyle w tym temacie. A życzę powodzenia i życzę fajnych, fajnych prezentów, zdobywania tych prezentów, prawda, i w przyszłości, żebyście zdobyli ten zestaw zwycięstwa, jak i kabuki nowy boski. Nie zapominajcie o lajkach, nie zapominajcie o subach, a bardzo mi są potrzebne. Chciałbym jak najszybciej wbić 1000 po prostu subskrypcji. Jeżeli byście mi mogli pomóc, to bym był bardzo wdzięczny. Do usłyszenia, do następnego spotkania.